No, ostatnie dziś słońca mamy w Tromsø. Za jakieś dwa tygodnie będzie już noc polarna, także słońca przez prawie dwa miesiące nie zobaczymy. A dzisiaj Wam pokażę, jak sobie zrobić pilota do kontrolera na projekcie Casainho. Trochę nie po kolei, bo zasadniczo powinienem pokazać Wam, jak zrobić kontroler, ale to, jak zrobić kontroler, wrzucę pewnie w najbliższym czasie. Tym bardziej, że są dwie wersje tego kontrolera. Można sobie zrobić kontroler z ekranem lub bez. Ta wersja Casainho pomaga e, zrobić tego Tongzenga w ogóle bez kabli na kierownicy, także można sobie zrobić pilot zdalnego sterowania, co dzisiaj wykonam. E, Ten pilot możecie brać ze sobą, także praktycznie niemożliwym będzie uruchomienie tego roweru bez jakiejś tam większej wiedzy na temat tego Tongzenga. No, szczegóły za chwileczkę, za chwileczkę zobaczycie. Szczegóły też do tego projektu będą w linkach, które będą pod spodem. Pamiętajcie tylko, żeby czasem nie lutować baterii w pilocie, bo Wam może bateria wybuchnąć. No i mam nadzieję, że, że zrozumiecie, co i jak sobie tutaj zrobić. W razie pytań to piszcie. Też na stronie projektu tam jest, są linki do pobra-, znaczy pliki do pobrania do drukarki trzy D, jakbyście chcieli sobie to wydrukować. Także na stronie też tam wszystko będzie i w opisie filmu też tam wszystko będzie. No to teraz pokażę, co Wam potrzebne jest do zaprogramowania tego N R F pięćdziesiąt dwa osiemset czterdzieści dongle. Także będziecie potrzebowali EduLinka lub J-Linka, tu jest akurat EduMini, ale może na-, zadziała Wam na klonach, klony są troszeczkę tańsze. Możecie spróbować na początek, jeżeli już macie i będziecie się bawić w to, S T-Linkiem, ale prawdopodobnie Was nie puści zabezpieczenie tych nowych wersji N R F pięćdziesiąt dwa osiemset czterdzieści. Ja kupiłem sporo tych, już tych adapterów, tych Bluetooth i na każdym było to zabezpieczenie approtect, które S T-Linkiem jest ciężko bardzo obejść. Podobno jakoś się tam da, mnie się już nie chciało bawić z tym i, i robię to jednak po prostu J-Linkiem, tym EduMini. Być może na klonach J-Linka zadziała, ale to nie jestem pewien. Na pewno zadziała na zwykłym J-Linku, no ale to już jest droga maszyna. A jak nie, no to takie właśnie EduMini albo klony ewentualnie z AliExpressu. No do tego jeszcze teraz jak będę robił, to będzie mi potrzebne zasilanie, bo to, y, zasilanie jest niewystarczające, które jest z tego J-Linka, także na pewno mi wyskoczy błąd, jak będę programował. Także można sobie wziąć po prostu zwykły, y, powerbank do podłączenia tego, albo ewentualnie można się spróbować wpiąć w laptopa, ale wtedy będzie odczytywało w programie. Zaraz to pokażę, o co chodzi. Dobra, teraz pokażę, jak to jest połączone. To tak, to Idzie tutaj. Teraz ten kabel sobie wpiąłem do tego adaptera. Tu jest ta przejściówka jeszcze taka. Ta jest z AliExpressu zamówiona akurat, to to jest prosta sprawa. Można to jeszcze inaczej, można by sobie polutować to i tam posprawdzać, ale akurat mi się nie chciało, lepiej to zamówić. Tutaj pokazuję, jak to wygląda. No i kabel idzie w tą stronę, jak tam by się ktoś nie orientował od tego J-Linka Edu Mini. Dobra, tu już mamy wszystko podłączone. Tak samo się będzie programować do pilota, jak i jeżeli byście sobie robili tą wersję z pilotem, jak i do samego kontrolera. To jest dokładnie ta sama procedura. A potem w, na telefonie już jak sobie będziecie uruchamiać tą procedurę D F U, to tam, tam sobie wybieracie, czy chcecie zaprogramować ten N R F pięćdziesiąt dwa osiemset czterdzieści jako pilota, czy jako y, kontroler. Także to już tam, tam będzie dalej, że tak powiem. Także jest podłączone. Dobra, i uruchamiamy. No, tu jest strona do tego projektu. Wrzucam pod spodem link, pod filmem będziecie mieli link i do innych projektów tego gościa, tego autora Casainho. I tu jest tak, jak zbudować sobie wersję z wyświetlaczem, ta pierwsza, a tu jest jak zbudować sobie wersję z pilotem lub z pilotem na, kabla, na kablu i tu jest kilka też opcji tego. Tu macie szczegółowe informacje, co jak zbudować, co Wam będzie potrzebne, jak funkcjonuje aplikacja. Można sobie to połączyć w ogóle z Garminem. Może też zrobię sobie z tym Garminem, kiedyś to połączę. Fajna też sprawa pewnie to jest. Tu jest jak szczegółowe informacje, jak zbudować ten kontroler Bluetooth i jak zbudować pilota do tego kontrolera, co tam trzeba zrobić. Także tu macie szczegółowe informacje, jakby ktoś chciał. Teraz tutaj są informacje też, jak, jak to sfleszować i co Wam będzie dokładnie potrzebne. Także fajna sprawa, macie tutaj wszystko uwzględnione. Jak to ściąć sobie potem, jakbyście robili dokładnie z tego projektu, jak ściąć sobie to, ten moduł, mode, moduł Bluetooth. Tu musicie brzeszczotem obciąć to, tutaj w tym miejscu, to jeszcze pokażę zresztą potem. No i tu są informacje, jak to sfleszować wszystko, tylko na, ty, na tej stronie te informacje nie są aktualne, ponieważ to się tyczy starych modułów tych N R F pięćdziesiąt dwa osiemset czterdzieści, w tych nowych jest approtect i to Wam nie zadziała. Tutaj macie też adres do stronki, też to wrzucę pod spodem, gdzie będziecie mieli najnowsze oprogramowanie potrzebne do sfleszowania tego. Ten plik sobie ściągacie na laptopa, bo ten wrzucimy przez tego J-Linka do tego modułu Bluetooth. Także to, to będziemy teraz wrzucać. Także to sobie musicie ściągnąć. Że możecie sobie zrobić wersję z wyświetlaczem lub bez wyświetlacza. A stąd się popiera oprogramowanie jak coś. Tu są te starsze wersje tego oprogramowania jeszcze. Jest opis tego, dobra, ale zjeżdżamy, szkoda czasu.
Tu jest aplikacja, którą sobie pobierzecie. Tu jest do pilota oprogramowanie. Jeżeli byście robili z tym pilotem, bo możecie sobie zrobić na kablu, wtedy tego nie potrzebujecie, to, to, to jest tylko do pilota, to musicie sobie pobrać. To jest do kontrolera, to musicie za każdym razem pobrać. To jest do kontrolera tego Bluetooth, którego zro-, który zrobicie oczywiście. A to jest do kontrolera, do kontrolera do Tongzenga, to ten plik, który musicie wgrać przez S T V P, przez ten S T Visual Programmer. Na tym module nie będę miał Wam za bardzo jak pokazać, jak nagrywam, bo nie mam statywu, ale jak będziemy wgrywać to oprogramowanie, to musicie przycisnąć ten przycisk, żeby przełączyć to na tryb, w którym można go sfleszować. Także ten przycisk, a tutaj macie jeszcze reset. Ten reset, żeby wcisnąć, to musicie mieć jakąś szpilkę, coś takiego. Także tutaj możecie zresetować sobie jeszcze ten moduł. Także to wciśniemy. Dobra, jak macie podłączone wszystko, to teraz tak. Ten program sobie musicie ściągnąć, N R F Connect for Desktop. Tu musicie mieć N R F Programmer. Otwieracie to. Tu czekacie, aż Wam się ten J-Link załaduje. Zaraz się to załaduje. Mruga. Teraz sobie tu wcisnę, żebym miał to włączone, żeby można było załadować oprogramowanie. Tu sobie na dole zmieńcie to M C U na, tak, żeby było na niebiesko. Ten plik sobie wgrywacie tutaj, także add file, ten co jest tutaj zaznaczony. I zaraz pokażę dalej. Dobra, macie coś takiego. I teraz możecie spróbować, jak już macie ten plik załączony, to dajecie erase and write albo samo erase all i potem erase and write. Tylko że musicie też tutaj wcisnąć ten guzik, jak będziecie to robić zaraz. I zaraz pokażę Wam, jak to zrobić. Za każdym razem, jak widzicie, że Wam się to zatrzymuje tutaj coś, to wciskacie ten guzik na, na module. No i teraz widzicie, jak już wcisnąłem, to się zapisuje wszystko. No już czytało, widać, że się wszystko wgrało. Także mam już też wgrane do kontrolera ten drugi moduł. Oprogramowanie jest dokładnie takie samo, także wgrywacie ten plik po prostu, plik, który widzieliście. Pod spodem, pod filmikiem będziecie mieli.
No teraz jak wgrać sobie to przez telefon, to oprogramowanie, jak już zrobiliście to, co tam wcześniej pokazywałem na komputerze, to teraz na telefonie musicie jeszcze zrobić jedną operację. Musicie sobie ściągnąć taki program, który się nazywa, już pokazuję, nazywa się to N R F Connect, jest na sklepie Play. Teraz tak, żeby sobie to połączyć i zrobić wszystko, to musicie ściągnąć to, co też przed chwileczką pokazywałem, te pliki, które przed chwileczką pokazywałem. Jeden plik jest do pilota, drugi jest do kontrolera. I żeby nam to połączyło, musicie nacisnąć i przytrzymać ten biały guzik. Jeżeli Wam nie połączy za pierwszym razem, to sobie jeszcze raz odświeżcie i wtedy Wam połączy. Teraz może mi nie połączyć, bo to zrobiłem za, za późno. Także muszę zastopować i jeszcze raz. O, teraz mi połączyło. Widzicie sobie tutaj to T S D Z dwa D F U. Ja robię teraz do pilota, tak samo robi się do kontrolera. Ja robię teraz do pilota tego bezprzewodowego. Jak już to macie, wciskacie sobie tutaj to D F U i ten plik, który macie załadowany, który jest opisany jako pilot remote, to jego musicie załadować teraz właśnie. Dobra, i jak macie to, to się właśnie ładuje. I teraz jak już to zrobicie, to już jesteście gotowi do, no praktycznie do zrobienia tego pilota już kompletnie. Także jeżeli to już macie, to możecie mieć kompletny pilocik. O, i już Wam zaświeciło na zielono, na czerwono, tutaj już pięknie sobie mruga. Tu już zakończyło, ale zakoń-, zaczekamy, aż się skończy już wszystko na ekranie. Tu, dobra, kółeczko nam zniknęło. Wszystko już mamy. Dobra, możemy z tego wyjść teraz. I teraz tak w tym module od drugiej strony, żeby ten pilot działał, to to trzeba przerwać. Tutaj to trzeba zerwać, a to trzeba zlutować. Tylko w pilocie, w kontrolerze tego nie trzeba, także to jest tylko do pilota. I tu jeszcze coś, co możecie mieć, ale nie musicie. To jest pod wyjście pod czujnik hamulca. Moim zdaniem przy tym T S D Z nie jest to konieczne. Jakbyście tego nie montowali, tego czujnika hamulca, to też będziecie potrzebowali, tutaj jest otwór z tyłu i ten otwór z tyłu jeden trzeba będzie czymś zatkać, uszczelnić, żeby się woda nie wlewała.
No a to jest wszystko, co nam będzie potrzebne do budowy tego pilota. Tu już mam tym razem wydrukowane na drukarce trzy D. I tu czego jeszcze nie mam, to dobrze jest sobie wziąć albo silikon przeźroczysty, tutaj żeby tą dziurę czymś przeźroczystym zatkać, także tu albo silikonem sobie to możecie zrobić, albo jakimś, jakąś żywicą epoksydową przeźroczystą. Ewentualnie, ja nie wiem, czy tego nie zrobię, że dam tutaj tak jakby taką przeźroczystą plastikową folię i tak to chyba zrobię i to uszczelnię dobrze. Także jeszcze zaraz tu wezmę folijkę i to uszczelnię. Ale to jest drobiazg, tylko pokazuję jak to, co Wam będzie potrzebne. No tu mam taką taśmę izolacyjną w płynie, także tym sobie jeszcze zaizoluję dookoła. A tu są już te wszystkie elementy, które będziecie potrzebować, żeby zrobić tego pilota do końca, czyli już sfleszowany i obcięty, jak widzicie zresztą ten N R F pięćdziesiąt dwa osiemset czterdzieści, żeby nam się tutaj zmieścił do środka ładnie. Tam na stronie projektu jest, jak sobie to dokładnie ściąć. Bateryjka. Ja nie mam oryginalnych do tej baterii akurat yy, blaszek, także wlutuję sobie od góry i od dołu na kabelku takie blaszki, które gdzieś tam sobie znalazłem. Tu mam tu mam jeszcze taśmę izolacyjną w płynie, tym to uszczelnię. A tutaj do tego, do tej obudowy, tu będzie w tej dziurze widać diodę, jak się świeci. No i to trzeba czymś uszczelnić, także ja to uszczelnię tak, taką plastikową, przeźroczystą folią, ale wy możecie sobie to zrobić na silikonie albo na żywicy epoksydowej, coś żeby było przeźroczystego, żeby widzieć diodę, jeżeli byście to robili. Jak to przerwiecie, to sprawdźcie sobie miernikiem, czy na pewno tutaj nie ma przepływu prądu. Także sobie to, to sprawdźcie i zaraz tutaj to zlutuję. To musicie zlutować. Dobra, teraz sobie posprawdzamy to, który jest do którego. Teraz tak, pomarańczowy jest włącznikiem. Tutaj jest. Biały to jest góra. Zielony to jest menu. I pomarańczowy to jest dół. No a tu już jest polutowane wszystko. Tak to wygląda. No i zaraz będę wkładał do pilota. No i tak to wygląda już po skończeniu.
Tu już jest zamontowane na rowerze. Wyłączę baterię i pokażę, o co chodzi. Dobra, włączam baterię. O, tu widzicie, że mruga już na tym pilocie. Teraz włączymy. O, tu wyszukuję teraz, jak tak mruga. Tu się świeci. Tu powinno być na pomarańczowo. O, teraz się wyłączyło. Jest taki czerwony i zielony, to znaczy, że się wyłączyło. Teraz włączymy jeszcze raz. O, jak jest taki żółty kolor bardziej, to znaczy, że się włączyło. I na pilocie mruga wtedy czerwony, niebieski, czerwony, niebieski. O, jest zielony, czyli połączyło. I teraz wchodzimy w tą aplikację. Połączymy się. Dobra, włączyło, połączyło. Dobra, łączy nam teraz. Dobra, połączyło. I teraz pilotem sprawdzimy. A jak widzicie, działa wszystko. Światło wyłączenie, włączenie, zmiana poziomów. Wyłączymy teraz.